Czy jest sens dbania o polskie cmentarze na Kresach?
Generalnie jest sens jak najbardziej. Polskie cmentarze na Kresach są w tej nieciekawej sytuacji, że Polacy na Kresach wymierają. I te cmentarze, które są świadectwem i dowodem naszej obecności tam na Kresach, naszej obecności kulturowej, no one niszczeją. I my jako Polacy, jeżeli chcemy pielęgnować pamięć o Kresach, to nie tylko we wspominkach z rozrzewnieniem tam, prawda, tutaj powtarzanych odnośnie Lwowa i Wilna, tylko także poprzez czyny. I te cmentarze, które można znaleźć naprawdę na Kresach, no nie szukając daleko, w Wileńszczyźnie, czy na Grodzieńszczyźnie, czy w Lwowskim, naprawdę to robi wrażenie. Jeżeli ktoś był, jak sprzątał te mogiły, chwyta za serce, jeżeli się widzi miejscowość, która już jest w większości zamieszkiwana przez Ukraińców, a większość tych grobów na cmentarzu, głównie starym cmentarzu, najczęściej tak się zdarza, to są nazwiska, które się kończą na ski, czy są polsko brzmiące. I to są dowodem też na to, czasem też funkcji tych ludzi. Niektórzy byli na przykład, tu mówię na przykładzie ukraińskim, urzędnikami w jakiejś austro-węgierskim systemie administracyjnym i oni to mają na nagrobkach. To się bardzo fajnie się przez to uczy historii. To jest najlepszy dowód na to, jak wielokulturowe są Kresy i jak ciekawą historię reprezentują. Więc moim zdaniem jest to obowiązek, żebyśmy dbali o te cmentarze, bo to jest dowód no, naszej spuścizny kulturowej, która wzięła się tu głównie stamtąd, z Kresów.
A właśnie, w jakim stanie są teraz polskie cmentarze na Kresach?
To zależy. Część tych cmentarzy została uprzątnięta, została uporządkowana, została w jakiś też sposób odnowiona, więc to jest jak najbardziej cenne. Natomiast trzeba pamiętać, że tych cmentarzy jest olbrzymia ilość. Tam każda najmniejsza wieś na Kresach ma swój stary cmentarz tak zwany, bo teraz Ukraińcy, Białorusini czy Litwini mają swoje nowe cmentarze, gdzie są współczesne pochówki. No ale no, zasadniczo jest tak, że są stare części cmentarza, czyli właśnie te przedwojenne, czasami nawet jeszcze z XIX wieku. Są tam nagrobki tak samo. I tych cmentarzy jest olbrzymia ilość. I jeżeli faktycznie ta akcja działa i jest jak najbardziej potrzebna i przynosi rezultaty, to powinno się ją maksymalnie poszerzać i angażować jak najwięcej ludzi, bo mówię, tych cmentarzy wyremontowanych jest wciąż, wyremontowanych, uprzątniętych, jest wciąż kropla w morzu w stosunku do tego, ile tych cmentarzy tam na tych Kresach jest.
Na pewno nie przez przypadek.
A czy warto i jeśli tak, to czemu brać właśnie udział w akcjach typu Mogiłę Dziada Zapomnienia albo Znicz właśnie?
To jest fantastyczna przygoda, przede wszystkim. To jest wyjazd do kraju troszeczkę egzotycznego z naszego punktu widzenia. No, co by nie mówić, jest to kraj bliski kulturowo, ale troszeczkę już nabiera takiej egzotyki. My jesteśmy już dla nich taką zagranicą, powiedziałbym, i bliższą, i dalszą jednocześnie. Bliższą geograficznie, ale dalszą już pod względem mentalnym. Jeżeli chce się podróżować, odwiedzić, wyruszyć w podróż do Polski, powiedzmy takich lat przełomu 89, to ukraińska prowincja nadaje się do tego idealnie. Tam mentalność, czasem nawet i sposób życia pozostały na takim etapie. Czyli mega fajna przygoda, poznanie kultury bliskiej, ale jednocześnie ciekawej i fascynującej. A poza tym, no jeżeli faktycznie jest teraz tendencja w Polakach, żeby szukać swoich korzeni, tak? Bo tutaj na Dolnym Śląsku szczególnie 2/3 ludzi ma pochodzenie kresowe. Więc jeżeli oni chcą faktycznie szukać korzeni o sobie, chcą szukać jakichś związków rodzinnych z tamtymi ziemiami, no to takie projekty są tak naprawdę jak znalazł. A tak naprawdę poznawać etnograficznie i kulturowo dane regiony powinno się też poprzez cmentarze, no bo to jest tak jak mówię, tam jest zachowane, zapisane historia tego miejsca, tak? Historia ludzi, którzy te miejsca tworzyli, którzy decydowali o tym, jak one wyglądały wcześniej i jak one wyglądają dzisiaj, nie?